Inwestorzy doceniają również nasze produkty za odporność na uderzenia, różnego rodzaju chemikalia, zabrudzenia, warunki atmosferyczne, w szczególności mrozo- i wodoodporność. Stadion Miejski w Szczecinie to realizacja, która pozwoliła udowodnić, że produkty marki EQUITONE są niezawodne i odpowiadają nawet najbardziej wymagającym inwestorom. Klient przed nami postawił niestandardowe wymagania. Przede wszystkim zależało inwestorowi, aby produkty zastosowane na stadionie były odporne na akty wandalizmu. Bazując na naszym wieloletnim doświadczeniu, zapoznaliśmy klienta z obiektami wykonanymi w naszych produktach, które mają podobną charakterystykę. Do tych obiektów należą na przykład stacja metra w Warszawie, czy stacja metra w Budapeszcie, jak i takim ciekawym obiektem jest również Stadion Miejski w Łodzi. Należy również dodać, że płyty Natura Pro, jak i Pictura fabrycznie są pokryte powłoką anti-graffiti. W wypadku pomalowania sprayem czy pojawienia się na elewacji niepożądanego graffiti można w łatwy sposób taką farbę w sprayu usunąć. Architektowi zależało również, aby zastosowane płyty były odporne na uszkodzenia, czy mówiąc dokładniej zabrudzenia, z którymi mamy do czynienia przy punktach gastronomicznych. Proszę również pamiętać, że w przypadku takich obiektów jak stadion mamy do czynienia z bardzo dużym zagęszczeniem fanów, kibiców w jednostce czasu, co też powoduje ponadnormatywne użytkowanie płyt, a płyty marki EQUITONE bardzo dobrze odnajdują się w takim środowisku. To, co często decyduje o wyborze naszych płyt, to odporność na różnego rodzaju czynniki atmosferyczne. Mam tu na myśli mrozo- i wodoodporność, jak i odporność na uderzenia, odporność na różnego rodzaju chemikalia. Na stadionie płyty zostały zamocowane za pomocą systemu uninitów. System ten nam zapewnia, że w przypadku uszkodzeń ponadnormatywnych możemy w łatwy sposób płytę zdemontować uszkodzoną i w jej miejsce zainstalować nową płytę. Jak i należy podkreślić, że wytrzymałość i żywotność płyt jest określona na 50 lat. Płyty są odporne w najwyższej klasie odporności ogniowej A2S1D0, co jest bardzo ważnym argumentem przy tego typu realizacjach. Dla przykładu mamy też podobną realizację przystań kajakowa Paprocany w Tychach, która znajduje się przy lesie i gdzie ten argument odgrywał również kluczową rolę przy wyborze naszego materiału.
Tak naprawdę przy projektowaniu obiektów z płyt marki EQUITONE ogranicza nas tylko i wyłącznie wyobraźnia. Płyty można w różny sposób poddawać prefabrykacji, wycinać z nich dowolne kształty, wzory. Można również frezować. Poprzez frezowanie otrzymujemy tworzenie różnego rodzaju grafik, jak i napisów. Płyty również mogą być perforowane, gdzie wtedy odbiór wizualny elewacji też zupełnie zmienia swój charakter. Sam pochodzę z okolic Szczecina i wiem, że Stadion Miejski w Szczecinie ma szczególne znaczenie dla fanów, dla kibiców, dla mieszkańców Szczecina. Wielokrotnie również uczestniczyłem w wydarzeniach organizowanych na tym stadionie i muszę przyznać, że zarówno sam stadion, jak i nasze materiały, które są użytkowane tam kilka lat, spełniają oczekiwania, cieszą oko, jak i również wydarzenia, które na tym stadionie się odbywają. Jesteśmy dumni, że nasze doświadczenie, jak i wiedza przyczyniają się do realizacji tego typu obiektów, które również mają kluczowe znaczenie dla lokalnej społeczności. Z tego miejsca nie pozostaje nic innego, jak zaprosić do kontaktu przy realizacji obiektów.